Szpitalnicy, zakon maltański, Joannici to potoczne nazwy zakonu rycerskiego, który istnieje od niemal tysiąca lat. Powstał w tysiąc siedemdziesiątym roku jako nieformalne bractwo o włoskim rodowodzie. Nazwa szpitalnicy pochodzi od miejsca założenia zakonu, Szpitala Świętego Jana Chrzciciela w Jerozolimie. W tysiąc sto trzynastym roku Joannici zostali formalnie zatwierdzeni jako zakon rycerski. Szpitalnicy, którzy wcześniej skupiali się na pracy opiekuńczej i charytatywnej, otrzymali teraz funkcje militarne. Po pierwszej krucjacie powierzono im zadanie pilnowania porządku wewnętrznego w Królestwie Jerozolimskim. Joannici rozpoczęli więc budowę licznych warowni i zamków na terenie Palestyny, z których najsłynniejsze to warownia szpital Marga oraz zamek Krak des Chevaliers, znajdujące się na terenie obecnej Syrii. Zakon uzyskał szereg przywilejów i dóbr w całej chrześcijańskiej Europie, w której powstała sieć jego komandorii, również w Polsce. Po upadku Akki w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym pierwszym roku, ostatniej twierdzy krzyżowców, Joannici przenieśli się na Cypr. Niedługo później dostała im się większość dóbr po rozwiązanym zakonie templariuszy. Nagła potęga zachęciła ich do dalszej ekspansji wśród wysp Morza Śródziemnego. Zajęli zbrojnie Rodos, skąd przez niemal dwa stulecia kontrolowali dużą część handlu morskiego w tym regionie. W tysiąc pięćset dwudziestym trzecim zostali pokonani przez Imperium Osmańskie i musieli opuścić wyspę. Po kilku latach tułaczki osiedlili się na Malcie. Wtedy przyjęli używaną do dziś nazwę Kawalerów Maltańskich. Stolica Malty, Valletta, wzięła zresztą swą nazwę od nazwiska francuskiego wielkiego mistrza zakonu Joannitów Jeana Parisot de la Valette. Szesnasty wiek upłynął im na dalszych walkach z Imperium Osmańskim. Na wyspie rezydowali aż do końca osiemnastego wieku, kiedy to wojska napoleońskie zajęły Maltę i zmusiły zakonników do ucieczki. Joannici nie wrócili już na wyspę, a centralną siedzibę przenieśli do Rzymu, gdzie znajduje się do dziś.